Dzisiaj mamy specjalnego gościa w salonie. Jeszcze nie wiemy, czy będziemy mogły nagrywać i czy będziemy mogły pokazać, ale w razie czego szykujemy wstęp.
Już nie możemy się doczekać, jak pojawi się ta persona, także zapraszamy Was do dalszego oglądania.
W salonie jest pusto. Tutaj miejsce przygotowane dla naszej gwiazdy. Przed Wami Anna-Maria Sieklucka, która jest utalentowaną aktorką i główną bohaterką filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni, który odniósł ogromny sukces na całym świecie. Zobaczcie jej metamorfozę. Dobraliśmy włosy, no ale jak zawsze mamy niespodzianki, bo włosy są mega gęste, cięte na prosto i przez to jest mały problem, bo żeby takie włosy przedłużyć i żeby przykryć tą różnicę, trzeba użyć bardzo dużej ilości włosów, bardzo dużej ilości pasemek i tutaj będziemy musieli sobie z tym poradzić. Karolina ze mną założy dzisiaj włosy. Obie nie jesteśmy zwolenniczkami, jak ktoś ma takie proste, cięte włosy, bo to zawsze jest mega trudna praca i różnie to wychodzi, no ale co, jak myślisz?
Tak. Tak, i trzeba dużo założyć, no i delikatnie je pocieniować. No będzie trudno, ale oczywiście damy radę.
Ale kolor dobrze dobrałyśmy, więc y, powinno być dobrze.
<laughs> Tak, tak.
Nie wiem, nie wiem, najwyżej, najwyżej nie pokażemy końca <laughs> efektu po.
Będzie idealnie. <laughs> Nie, będzie idealnie, na pewno.
Tak. dwieście. Włosy już dobrane. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Jestem onieśmielona jakością tych włosów i to jest już takie uczucie, jak już y, mam je na sobie, że właśnie, że robię coś takiego, już się nie mogę od nich oderwać. <laughs> Znajduję się tutaj, um, słuchajcie, w, w tym oto salonie ze względu na to, że zostałam zachęcona do tego, żeby przedłużyć włosy, a że jutro mm, mam premierę drugiej części filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni o nazwie Ten Dzień. E, a jestem kobietą, więc potrzebuję zmian. I otóż ona właśnie następuje. <laughs>
Założyliśmy już prawie wszystkie włosy. Tutaj mamy pięć dużych rzędów, teraz robimy dół. To jest, słuchajcie, aż dwieście gram włosów. A ma, ma tak dużo swoich naturalnych, że będziemy musiały dokładać jeszcze więcej. Nie wiem, ile będzie, zobaczymy na sam koniec, aby tak efekt wyglądał jak najlepiej i jak najbardziej naturalnie.
Naturalnie. Uważam, że efekty mówią same za siebie, prawda? Jestem oczarowana, wyglądam jak inny człowiek i cały czas to powtarzam. Nie wiem, czy mnie odmłodziły, czy postarzyły. W każdym razie efekt wow.
Wow, słuchajcie. Jest hit.